Dobra, jesteśmy z powrotem w, w nowym świecie, w Manoli. E, tak, oczywiście nie mamy żadnych pracowników, bo nie zdążyłam nawet zrobić, ale już się za to zabieramy. Zaprojektujmy sobie domek, domki. No i oczywiście rynek. Mamy sześćdziesiąt pięć drewna, to budujemy ile się da.
You reach a new milestone.
I zdobędziemy pierwszych y, robotników. Mamy epokę tradycji w nowym świecie. Zaraz się ktoś powinien zająć produkcją drewna. Czy wszystko mi się udało zrobić? Nie, nawet tutaj drogi zabrakło. Dobra, droga już jest, więc mamy dwie chaty drwala, dwa tartaki. Okej, może zrobimy jeszcze trzeci. Tak, żeby nie przeszkadzało to tutaj. I, i tu by było ok. Zróbmy drogę. No i co tu mamy dostępne? Mamy pieczone banany. Na szczęście żyzność bananów jest i mamy związek zawodowy, którego jeszcze nie będziemy budować. Pieczony banan i do niego potrzebujemy fabrykę tranu, plantację bananów i kuchnię pieczonych bananów. Czy oni już chcą? Tak, oni już by chcieli te banany. Najpierw wybudujmy sobie więcej domków.
These fabled lands exist after all.
I kolejna ekspedycja dostępna. Ale to na tę ekspedycję sobie później y, zobaczymy. Na razie chcę, żeby to tutaj hulało nam wszystko, te podstawowe rzeczy. Wybudujmy jeszcze domki. I jeszcze nam zostało trochę drewna. Mm, może zajmę się już tą plantacją bananów. Czyli tak, fabryka tranu. Y, mamy tu dużo tych y, brzegów dostępnych. Ale dobra, możemy zrobić tutaj też.
Zaplanujmy sobie pierwsze dwie. Oczywiście magazyn. I w sumie można by było też nawet zrobić kuchnię od razu w tej okolicy.
A competitor raised a settlement.
Ktoś tu się już osiedlił. Yy, dobra, zróbmy...
Ship constructed.
Brakuje nam na pewno pieniędzy. Tak, zaraz będziemy mieć. Ale mamy kolejny statek. <laughs> Dobra, udało się <laughs> wybudować. Nic w ogóle pieniędzy nie mamy. E, także plantacji bananów też na razie nie wybudujemy ani kuchni, ale zaplanować możemy.
Assuredly, she's a fine ship.
To już tak przyszłościowo. Trzy. Ach, nie mamy pieniędzy na drogę. E, dobra, tą fabrykę bananów, znaczy plantację bananów może tutaj. W sumie.
You reached a new milestone.
No i mamy nowy status miasta, miasteczko w nowym świecie i nowe dostępne towary.
I thank you for all you've done.
Wow, Bente ofiaruje nam siedem tysięcy monet. Dziękuję, Bente. Jak dobrze cię mieć w trudnych czasach. Nawet bez y, sojuszu nam się udało. Dobra, zaplanowałam trzy. A, jeszcze mam tutaj czwartą, to już ją zaplanuję. Także będziemy mieli cztery plantacje bananów. Super. Zróbmy sobie drogę, bo mamy na to pieniądze. Zrobimy sobie drugi magazyn tutaj. Na razie go nie będę budować. Wybudujemy sobie jedną plantację. Mamy jedną fabrykę tranu, także wystarczy nam jedna kuchnia na razie. Tak? Wszystko trzydzieści sekund, tak. To tak na start. I myślę, że nawet im to na razie wystarczy, bo nie mamy za dużo ludzi. U, potrzebujemy... A nie, potrzebujemy tylko jeden, a będziemy produkować aż dwa na minutę. Także super. Kolejna potrzeba to będą poncza. Można się tym zająć. Ale ja chyba y, zaraz ucieknę do Starego Świata, bo tam też mamy swoje sprawy do załatwienia. Y, tylko jeszcze wezmę naszą fregatę i troszeczkę pozwiedzamy. U, tu też mamy jakiś nowy y, towar. Żyzność orchidei. Uuu, orchidea. Ale cieszą te nowe rzeczy. Dobra, mamy... No dobra, płyńmy najpierw na tą wyspę.
Coordinates plotted.
I Izabel ma dla nas zadanie, na to wygląda.
These people, they need A hero.
Zadanie polegające na odbiorze towaru.
No one.
Teraz nam się przyda każdy pieniądz, także to zrobimy tak. O, i nawet w tym kierunku mniej więcej płyniemy. Więc to to przypłyń od razu tutaj.
Keep her constant.
Gdzie? Gdzie to jest? Nie widzę za bardzo. Tutaj. Dobra. I patrzcie na to w ogóle, ile mamy rzeczy. Pożar w Edenie. Pożar w Edenie to jest scenariusz i ja już go zrobiłam, jak możecie zobaczyć, na brąz i srebro. <laughs> Nie udało mi się zdobyć złota w tym scenariuszu. I rozgrywka z tego scenariusza jest dostępna na moim kanale, to jest sześć odcinków, także jeśli jesteś zainteresowany, to zapraszam do obejrzenia. Tutaj mamy Duma i Przedsiębiorczość, to jest kolejny scenariusz. Tutaj mamy po prostu jakąś taką ekspedycję po nagrody. Tarcie kurierów, kolejny scenariusz i sezon na srebro, jeszcze jeden scenariusz. To ja na pewno będę robić te scenariusze. Zdecydowanie, lubię. A tutaj? Misja ratunkowa, to też jest po prostu po nagrody. No i tu jest nasza N B S A, do której chcemy, Kraina Lwów, do której chcemy właśnie dążyć. Mamy gazetkę. Wszystko jest w porządku, ale ja potrzebuję więcej pieniędzy. I mamy na razie tylko plus pięć procent.
If you think this is best.
Zróbmy tak.
Why so mean?
Wracamy do y, Starego Świata, bo potrzebujemy więcej rzemieślników przede wszystkim.
Or bit of butter my tea cake.
Mamy już troszkę statków na szczęście.
I.
Y, mamy też szkuner. Dobra, myślę, że na początek potrzebujemy więcej rzemieślników. sto czterdzieści. Dzięki temu będziemy mogli w końcu produkować okna. I dzięki oknom zrobimy właśnie tą kuchnię tradycyjną w końcu, więc to jeszcze sobie czeka na swoją kolej. Nasi rzemieślnicy jeszcze nie mają nowych potrzeb, ale niebawem będą mieli.
We'd make a mint on trading, we would.
I będą to maszyny do szycia. Yy, proponuję nam prawa handlowe. To bardzo ciekawe, tylko że jestem zbyt biedna, przykro mi.
I don't accept.
Nie chcę, żebyś była na mnie zła, yy, także spróbujmy może pogadać. Nie chciałabym mieć wojny. Pochlebstwo?
Trying to wrap me round your pinky? I don't think so.
E -e. E, a tutaj u Artura niemal pewne.
Finally, some plaudits.
Super. A Anna? Da się dogadać?
Volatile, vengeful, vicious. Yeah, sounds like me.
Coś tam się da. Dobra. No i tak, pasowałoby wzmocnić produkcję ryb, ubrań, e, kiełbasek, chleba i tyle. Także od razu za to się weźmy. Kolejne rybki sobie zrobimy tutaj i chyba zrobimy sobie od razu do nich nowy magazyn, bo ta jedna faktoria sobie z tym wszystkim nie poradzi.
Magazyn postawmy na przykład tutaj. Robimy sobie od razu troszkę więcej. Kolejna rzecz to były ubrania robocze, więc my mamy tutaj dostępne tylko jedne już zaplanowane. Także musimy, myślę, że zaplanować sobie od razu kolejne. I zrobimy to po prostu chyba z tej strony. Jeszcze tutaj zmieścimy, także wstawię tutaj jedno i reszta będzie z tej strony. Wybudujmy sobie od razu i pasowałoby jeszcze zaplanować szwalnię oczywiście. Tak, żeby nie przeszkadzać tym tartakom. No nic, stawmy je tutaj. Z drewnem nie mamy problemu, także spoko. I teraz muszę sprawdzić, czy na pewno wybudowałam tyle, ile trzeba. osiem i siedem. Tak, czyli jeszcze jedną. Dobra. Pracujcie. Kolejna rzecz to kiełbaski, czyli na pewno potrzebujemy świnek i do tego to, czyli rzeźnika. Rzeźników jeszcze dwóch zmieścimy nawet tutaj. I tutaj jeszcze oczywiście zmieściłam wytwórnię mydła jedną. Teraz sprawdzę, czy na pewno wszystko jest ok. Mamy pięć i mamy trzy, ponieważ dwie idą do mydła na pewno. Tak, wytwórnię łoju mamy dwie i wytwórnię mydła tylko jedną, ponieważ mydło robi się o wiele szybciej. No powoli zaczyna nam brakować miejsca. Będę musiała pomyśleć, jak to wszystko zmieścić. Brakuje nam już farmerów. Czy czegoś im ogólnie brakuje?
Whatever you do, master, keep doing it.
Nie. Także możemy dobudowywać spokojnie kolejne domki. No i pasowałoby tutaj już robić kolejny rynek i oczywiście kolejną karczmę. Zróbmy tak od razu. Chyba tak gdzieś mniej więcej po środku.
I karczma tutaj. Zrobimy drogę i powinni wszyscy mieć dostęp. Tak. I dookoła jeszcze na pewno będziemy robić kolejne domy. Dobra, jeszcze alkohol mamy na zero. W ogóle wygląda na to, że mamy ziemniaków plus sześć. Nie wiem, o co chodzi, zaraz to sprawdzę. A, i chlebek. Produkcja, produkcja chleba jeszcze jest potrzebna. Jeśli chodzi o produkcję alkoholu, to mamy sześć upraw ziemniaków, jak i sześć gorzelni, więc nie powinniśmy mieć nadprodukcji ziemniaków. Ale skoro tak, to zawsze możemy dołożyć kolejną gorzelnię, nie ma sprawy, na przykład tutaj. I te nadmiarowe ziemniaczki powinniśmy wykorzystać. Jeśli chodzi o chlebek, to pszenicy powinniśmy mieć więcej, tak. Więc zrobimy sobie po prostu jeden wiatrak i dwie piekarnie, ale teraz się boję, że będzie za mało pszenicy, także dorobię jeszcze tą jedną. Sprawdźmy to. Pszenicy mamy plus trzy. Pięknie. Ten magazyn ma problem, ale tutaj mamy drugi. Nie, tak, to, to nie wydaje mi się, że byłby duży problem. Myślę, że możemy wziąć nasz szkuner, który powstał jako drugi. I to jest brzytwomałż i możemy go przypisać do nowego szlaku handlowego. I znowu będzie z wyspy Belmore na Alfę. Na wyspie Belmore ładujemy paprykę, ładujemy mięsko, wołowinę i rozładowujemy w Alfei. Akceptuj. No i mamy dopiero dwieście czterdzieści rzemieślników, potrzebujemy ich o wiele więcej. I mamy w końcu osiem okien, co to oznacza, że możemy planować sobie kolejne produkcje i będzie to konserwa. Potrzebujemy tylko więcej pieniędzy, także trzeba troszkę się wstrzymać. Myślę, że zobaczmy sobie zaraz, co jest, co się dzieje w Nowym Świecie, ale widzę zadanie tutaj. Jakież to zadanie?
My psychiatrist wants me to try to work more with others.
I to jest zadanie polegające na dostarczeniu towaru.
Please maintain my aesthetic.
Odbierz pozłacane zaproszenia na wystawę z miejsca latarnia morska Ga- Gasparowa.
A bold new expedition.
Nowa ekspedycja dostępna. Na razie mnie to nie interesuje. Weźmy sobie na przykład makrele. Niech przypłynie po to.
Steady her course. The whole form of a build.
Zobaczmy, co jest potrzebne do ekspedycji Kraina Lwów. Nawigacja, dyplomacja, wiara. I do wiary mielibyśmy tą naszą monetę, którą dostaliśmy. Także ja myślę, że zrobię tak. Wrócę się do Nowego Świata. Och, tutaj mamy zadanko.
Frigate first class.
Szybciutko.
Keep her constant.
Pozbieramy wszystkich rozbitków i mamy je dostarczyć tutaj. Weźmy sobie Franklina. Nie bardzo chciałam tak robić, ale musimy. Ło, jak bardzo niezadowoleni są,
It's no paraiso for me.
bo nie mają kaplicy. Już, już. Zróbmy tak. Proszę bardzo, <laughs> już powinno być troszkę lepiej, tak? I nawet mogłabym się zdecydować na parę drzewek. Na przykład takie palemki ładne. Ach, ale wybudujcie je od razu. No i pięknie wykorzystajmy troszkę e, drewna jeszcze, ponieważ chcę to drewno zrzucić.
Ship under attack.
Statek jest atakowany, prawdopodobnie w Starym Świecie. Dobra, lećmy, zobaczmy od razu. O matko, ile tu jest statków pirackich.
Stations.
Uciekaj. O nie, mam nadzieję, że go nie zniszczą.
Coordinates plotted.
O matko, nie ma szans. I straciliśmy pierwszy statek.
I'm thirsty.
Dobrze, że nic nie było na pokładzie. Musimy teraz to zrobić yy, bardziej mądrze.
A ship is destroyed.
Nasz okręt flagowy wiezie le- leśnika, także jego możemy odłożyć. Yy, I ja nie będę brała naszego okrętu flagowego.
New orders, Admiral.
Wezmę nadal fregatę, ale popłyniemy tak, by ominąć te statki pirackie. Tu ich jest strasznie dużo. I tu też się kręcą. Ale tak czy siak myślę, że popłyniemy tędy. A może nawet tędy.
Keep her constant.
Tyłem. Płynie aż tutaj. Dobra, wracamy do Nowego Świata.
About time you was something good.
I co my tu mamy? Ten rum, którym się niedługo zajmiemy. No i poncza, oczywiście.
Do this for me.
I zadanie.
See? See?
Rozwiązanie łamigłówki.
Sun is hot today.
Znajdź i odbierz krokodyl pięć. I one będą sobie gdzieś tutaj tak po prostu łaziły. Tak, jest jeden. Spójrzcie na to, jest. E, gdzie dalej? Tutaj.
Vivan los novios.
Niesamowite, że sobie krokodyle tak chodzą, no. I tu. Dobra, też.
You kept your word.
Sadzonki trzciny cukrowej wysokiej jakości i to jest w związku zawodowym do, do użycia. Może nam się przyda to. Czy my płyniemy? Tak, płyniemy z tymi rozbitkami. O, no już prawie docieramy. Super.
Every second counts.
I możemy ukończyć zadanie.
You have done a beautiful thing this day.
Teraz y, myślę, że wracajmy tutaj.
Steady her course.
Wybudujmy resztę domów i zajmijmy się produkcją odzieży, czyli poncza. Farma Alpa. A, ale boję się, że będzie za mało jedzonka. Od razu zaplanuję kolejne banany. E, chyba ten magazyn wybuduję i kolejna kuchnia, tak? Tak, przydałaby się jeszcze jedna kuchnia. Zrobimy sobie tutaj drogę. Sprawdźmy sobie statystyki. Mamy produkcję tutaj plus dwa, czyli tu też będziemy mieli plus dwa, super. Mamy trochę miejsca na drewno, także zrzućmy tą resztę. Na cegły jeszcze nie mamy miejsca. Kolejna produkcja chyba będziemy robić gdzieś tutaj. Pasowałoby stworzyć most jakiś pierwszy. Może tędy. I chyba poprowadzę tą drogę gdzieś daleko. Bo ja nie wiem, czy nasze miasto nie, będę się, nie będzie się tutaj rozrastało, jeśli planujemy duże miasto. Także zróbmy sobie tą produkcję poncz tutaj. Fabryki zostały wybudowane, pozostało zrobić farmę alpak. Nie wiem, na ile y, miejsca potrzebuje y, moduł jeden. Dobra. Trzy. Trzy na trzy. I potrzebujemy cztery moduły. W porządku. Zaplanujmy sobie od razu. Oczywiście trzy. I ostatnie. No i wybudujmy od razu, myślę, że dwa, bo mamy dużo ludzi. Także teraz poncza są gotowe. Ludzie powinni być o wiele, wiele szczęśliwsi. I brakuje nam tylko rumu. I rumu musimy produkować bardzo, bardzo dużo, bo plan jest taki, by ten rum dostarczać do Starego Świata dla naszych rzemieślników. Chciałabym teraz, żeby nasz clipper Franklin wziął tą monetę i popłynął do Starego Świata, abyśmy mogli wysłać ekspedycję właśnie z tą monetą na pokładzie prawdopodobnie, bo ona coś tam nam daje. Także ty, Franklinie, wyrusz do Alfei. I w sumie pasowałoby przysłać tutaj nowe statki w celu obrony przede wszystkim.
A Broke out.
No i jeszcze wybuchł pożar. Tutaj, my tutaj nie mamy w ogóle remizy. Zróbmy tutaj. Od razu. Remiza na szczęście została wybudowana i już tutaj strażacy gaszą pożar, ale zmobilizujemy jeszcze więcej jednostek, bo się niestety ogień nie rozprzestrzenił. No i tak sobie zakończymy ten odcinek. Dziękuję bardzo za oglądanie i do następnego. Cześć!